I teraz ostatni case study ze świata biznesu, ale nie ostatnie wystąpienie, uwaga, uwaga. Jest to firma, która postawiła na neuroróżnorodność globalnie, a także w oddziale w Polsce. EY, zapraszamy. Przed nami Marta Ambroziak i Radosław Bogucki.
Marta kieruje zespołem rekrutacji Employer Branding, jest wieloletnią trenerką, coachem kadry menedżerskiej i mentorką. Radosław Bogucki, partner Risk Consulting, dział doradztwa biznesowego w EY Polska, jest liderem działań w obszarze neuroróżnorodności. Scena jest Wasza, zapraszamy.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
To słuchajcie, to my zaczynamy. Dzięki tutaj za super przedstawienie, Tina.
I przede wszystkim dziękujemy za zaproszenie.
Dokładnie tak. I może przechodzimy, słuchajcie, od razu do tematu. Słuchajcie, zostaliśmy już, myślę, bardzo fajnie przedstawieni, natomiast troszkę może o naszych rolach w obszarze neuroróżnorodności. Ja neuroróżnorodnością zajmuję się w zespole Talent. Wspieram też Neurodiversity Center of Excellence, o którym dzisiaj będziemy opowiadać i którego Radek jest sponsorem.
Tak, my jesteśmy, jak to już było powiedziane, przedstawicielami firmy doradczej, a więc u nas wszystko się odbywa w trybie projektowym. Więc to też jest forma projektu. Ja jestem sponsorem tego projektu, to oznacza, że dbam o to, żeby projekt się toczył i żeby odnosił sukces w naszej firmie. I dzisiaj trochę tymi doświadczeniami chcemy się z Państwem podzielić. Zaczniemy chyba od tego, jakie my widzimy korzyści z prowadzenia tego projektu w naszej firmie. Z jednej strony takim hasłem przewodnim naszej działalności jako firmy jest Building Better Working World, czyli staramy się zmieniać świat na lepsze. Popatrzyliśmy też na to, co ONZ wskazuje jako cele, kluczowe cele zrównoważonego rozwoju. No i program neuroróżnorodności i powołanie centrów kompetencyjnych zatrudniających osoby neuroatypowe jest jednym ze sposobów realizacji tych celów ESG, w szczególności właśnie celu 8 i celu 10, które dotyczą właśnie, które dotyczą angażowania jednostek w jakimś sensie wykluczonych i które dotyczą generalnie wzrostu rozwoju gospodarczego. My patrzymy na to, możemy wrócić jeszcze? My patrzymy na to jako firma, jako projekt biznesowy i to byśmy chcieli podkreślić.
Uważamy, że osoby neuroatypowe są o 20% bardziej innowacyjne, o 90% nawet bardziej wydajne, bardziej produktywne. W naszej pracy ważna jest innowacyjność, ważne jest proponowanie nietypowych rozwiązań, szczególnie w tej części konsultingowej, której ja jestem przedstawicielem. Ważna jest umiejętność koncentracji przez długie godziny pracy czasami i osoby neuroatypowe wiele z tych cech posiadają i świetnie wpasowują się w rolę konsultantów i audytorów. Powołanie centrów kompetencyjnych, czyli to, co my nazywamy NCOE, Neurodiversity Centers of Excellence, rozpoczęło się już kilka lat temu, ładnych parę lat temu w Stanach Zjednoczonych. Tam mamy 7 takich centrów. Na całym świecie 14. W 2021 roku uruchomiliśmy pierwsze takie centrum w Polsce. I tak jak już powiedziałem, to jest przede wszystkim projekt biznesowy. Była o tym mowa już w poprzednich wystąpieniach i my będziemy też jeszcze niestety troszkę to powtarzać, ale o brakach z jednej strony zasobowych, brakach talentów, brakach kompetencyjnych, które świetnie można uzupełnić, angażując zawodowo, aktywizując zawodowo osoby neuroatypowe. Z drugiej strony no też widzimy to, że populacja tych osób jest duża, bo to jest, ocenia się nawet 15% populacji, a duża część z tych osób, my jako EY uważamy, że nawet 35% tej populacji może być świetnie zaangażowane zawodowo w prace, które my jako firma realizujemy. Gdzie przede wszystkim to są projekty analityczne, takie projekty DNA związane z analizą danych, to są projekty z obszaru FinCrime, analizy zgodności z przepisami, to jest oczywiście programowanie, IT, projekty technologiczne, a także cyber risk.
No właśnie, tak jak Radek powiedział, korzystamy z potencjału osób neuroatypowych w firmie i no, 19 takich centrów, tak, obecnie. Słuchajcie, 400 doświadczonych technologicznie NCOE globalnie członków, 200 kompetencji różnych w zakresie automatyzacji blockchain, cyber i data, więc tutaj bardzo idziemy w te technologie, aczkolwiek oczywiście też nie chcemy tego generalizować. I na poprzednich slajdach, na poprzednich prezentacjach, to chyba była prezentacja Ten Clouds bodajże, ten wskaźnik retencji w branży technologicznej to był chyba 25% osób rotuje tak w tej branży. No, my pokazujemy, że w Neurodiversity Center of Excellence ta rotacja jest na dużo mniejszym poziomie, to jest około 8% rotacji, 92% retencji. Więc no, chcemy też pokazać, że takie zespoły odnoszą sukces. Chcemy też podkreślić to, że są bardziej produktywne, bardziej jakościowe, no i ta twórczość, ta kreatywność, której my potrzebujemy jako firma konsultingowa i potrzebujemy do pracy z naszymi klientami, jest tutaj ogromnym atutem, no szczególnie jeżeli chodzi o wychodzenie z takim myśleniem pozastandardowym, takim trochę out of the box. Tak jak Radek powiedział, to jest program biznesowy. To jest program biznesowy, my podchodzimy do tego bardzo biznesowo. To jest część naszego modelu operacyjnego, sposób, w jaki działamy. Otrzymaliśmy też jako firma wiele różnych nagród, szczególnie dumni jesteśmy z ostatnio otrzymanej nagrody w Davos Lighthouse Program za Neurodiversity Center of Excellence. Jak ktoś będzie ciekawy odnośnie tej nagrody i szczegółów, to też chętnie się tym podzielę. To słuchajcie, jak to się zaczęło w Polsce i od czego się zaczęło w Polsce, bo my w Polsce również mamy Neurodiversity Center of Excellence i tutaj rozpoczęliśmy swoją przygodę w dziale cyberbezpieczeństwa. Dużo już zostało powiedziane o neuroróżnorodności, o tym, że no, spory odsetek osób atypowych pozostaje jednak bez zatrudnienia i że jest mniej niż 3 na 10 firm, które mają strategię zatrudnienia dla szeroko pojętego disability talent. I no jest tutaj potencjał do tego, żeby ten 1% osób w Polsce poprzez edukację, poprzez rozmowy o tym, poprzez pokazywanie takich firm jak dzisiaj, które się prezentują ze swoimi case'ami. No mam nadzieję, że za jakiś czas będziemy mogli pokazać ten procent trochę większy, tak? I takie nadzieje też nam przyświecają, jeżeli chodzi o edukację, czy wewnątrz firmy, czy na zewnątrz, czy dzielenie się wiedzą, czy właśnie wspieranie i aktywizowanie osób neuroróżnorodnych. Też wcześniej, na wcześniejszych prezentacjach było powiedziane, że rzeczywiście ta wojna o talenty technologiczne jest prawdziwa. Ja śmiem twierdzić, że nie tylko o talenty technologiczne, ale w ogóle o talenty, szczególnie w kontekście tego obszaru, którym my się zajmujemy, czyli no, konsultingu szeroko pojętego, to człowiek jest dla nas najważniejszy, jego kwalifikacje, jego zdolności i to, jak możemy przekuć to w naszą pracę z klientami.
No my wiemy, że dzisiaj 147 tysięcy specjalistów z obszarów nowych technologii jest potrzebne i musiałoby tak naprawdę studiować 3,5 raza więcej osób w Polsce, tak? Kierunki technologiczne, żeby tą lukę IT wypełnić. My w swoich procesach, czy rekrutacyjnych, czy onboardingowych, nie tylko zwracamy uwagę na zdolności, na certyfikaty, czy nawet na same studia, ale też bardzo ważny dla nas jest potencjał, szczególnie w przypadku rekrutacji czy onboardowania osób atypowych. To jest takie nasze rozwiązanie, także Neurodiversity Center of Excellence jest takim naszym rozwiązaniem na to, jak możemy zagospodarowywać te niezwykłe umiejętności osób atypowych. Troszkę o uwarunkowaniach biznesowych naszego projektu. Tutaj, Radku, też oddam Ci głos.
Tak, my ten projekt oczywiście realizujemy nie jako pierwsi. Jako Polska nie jesteśmy tutaj pionierem. Uczymy się na przykładach, które głównie płyną dla nas ze Stanów Zjednoczonych, z UK, ale ten projekt odniósł duży sukces na świecie, w naszej firmie i w związku z tym my też z tych doświadczeń korzystamy. To, co mamy, to sukces pierwszego etapu rekrutacji, tego, który przeprowadziliśmy de facto w zeszłym roku do zespołu Cyber Risk. Inne zespoły, zarówno w ramach konsultingu, jak i w innych spółkach grupy EY w Polsce, widzą te korzyści i widzą ten potencjał. W związku z tym tegoroczna edycja programu rekrutacyjnego do NCOE będzie obejmować już znacznie więcej zespołów, znacznie więcej kompetencji. Wychodzimy z tymi kompetencjami do obszarów ilościowych, takich jak chociażby zespół aktuarialny, którego ja jestem reprezentantem, bądź zespół zajmujący się ryzykiem finansowym, ale także na przykład zespół FinCrime czy zajmujący się compliance w bankach. Więc pomysłów mamy tutaj sporo, mamy dużą otwartość też i leadershipu naszej firmy, duże wsparcie i program ten będzie kontynuowany.
Tak, tak jak Radek powiedział, te duże wsparcie ze strony leadershipu jest bardzo potrzebne. Mamy też inspirację i wsparcie od strony naszych klientów, którzy również inspirowali nas do tego, żeby takie Neurodiversity Center of Excellence uruchomić w Polsce. Jeżeli chodzi o taką modyfikację naszych, wiecie, procesów rekrutacyjnych, to na pewno To, co nam pomaga, to konsultacje z zespołem, który już mamy na miejscu i który może nam doradzać, jak najlepiej taką rekrutację przeprowadzać. Słuchajcie, jak nam idzie, tak? Czyli kluczowe aspekty wdrożenia pilotażu w EY Polska. Przeprowadzenie sześcioetapowego procesu rekrutacji, który był procesem trochę bardziej skomplikowanym niż proces standardowy. Tutaj korzystaliśmy oczywiście ze wsparcia doświadczonej fundacji, doświadczonego tutora. Korzystaliśmy też podczas tej rekrutacji z różnego rodzaju szkoleń. I zarówno nasza kadra menedżerska, jak i osoby, które współpracowały z tą grupą, były bardzo mocno tutaj, było bardzo mocne nastawienie na szkolenia i warsztaty, tak samo jak warsztaty społeczne, które były w ogóle elementem procesu rekrutacji. Ważne jest utworzenie kręgu wsparcia, tak, dla pracowników atypowych, czyli takich osób, do których można się zgłosić. U nas to jest zazwyczaj, jak dołączasz do EY, jest to buddy i counselor. Każdy z nas ma taką osobę po dołączeniu do firmy, więc te osoby również przeszły przez serię szkoleń i miały za zadanie wspierać onboarding osób atypowych. Wsparcie specjalisty, doświadczonego tutora ze strony fundacji, super sprawa, polecamy, bardzo się przydaje merytorycznie, szczególnie kiedy robimy coś pierwszy raz. Tak jak podkreślę, my cały czas się uczymy i myślę, że na kanwie tych doświadczeń tego pierwszego pilotażu jest już w tej chwili wiemy dużo, dużo więcej. Dzielimy się wiedzą, bo zależy nam na temacie, na aktywizacji osób atypowych. Dzielimy się doświadczeniem, też wiedzą wewnątrz firmy, czy to są webinary, czy to jest Neurodiversity Celebration Week, który mieliśmy okazję w marcu doświadczać, tak, czyli różne webinary tematyczne, na które można się było zapisać. Dzielimy się też wiedzą w firmie wewnątrz, dzielimy się wiedzą na zewnątrz. Myślę, że to jest szalenie ważne. Mamy też osoby, które są samorzecznikami, czyli zgodnie z tą dewizą nic o nas bez nas, bardzo często się po prostu ich słuchamy, słuchamy ich, słuchamy ich potrzeb i dostosowujemy czy swoje komunikaty, czy swoje procesy, czy nawet pytania na procesie rekrutacyjnym do różnych sugestii, które otrzymujemy. Takim przykładem pytania, które ja zawsze zadawałam przez całe swoje życie zawodowe, jest oczywiście to pytanie no mało lubiane, czyli opowiedz mi coś o sobie, <laughs> prawda? Teraz już się nauczyłam, że takie pytania można zadawać bardzo konkretnie. Kolejnym z takich pytań jest pytanie na zasadzie, no to co będziesz robił za te 5 lat? No, można to jednak przemyśleć, można te pytania zadać inaczej, można ten proces skonstruować bardziej konkretnie i zorientowanie na takie neuropotrzeby.
I tego się cały czas uczymy i myślę, że to jest taki benefit też dla nas, jako dla organizacji, dla liderów, że my po prostu też wzmacniamy swoje kompetencje liderskie. Słuchajcie, tutaj jeszcze cykl życia pracownika, tak, więc takie niezbędne elementy przygotowania w tym projekcie. To może trochę powiemy o tym elemencie, o którym nie mówiliśmy.
Tak, o wielu już mówiliśmy, nie chcemy powtarzać, zresztą myślę, że też wiele z osób, które nas słuchają, taki proces rekrutacyjny znają i rozumieją. Natomiast to, co jest ciekawe, to jest, co się dzieje w sytuacji, kiedy pracownik, którego mieliśmy, opuszcza firmę. Mieliśmy takie przypadki i my na to też patrzymy zawsze jako pewien sukces, przynajmniej do tej pory, tak jak to obserwujemy, bo są to osoby albo, które wracają do nas po jakimś czasie, co dla nas jest bardzo, bardzo nas cieszy, a czasami są to osoby, które po prostu opuszczają EY i awansują i zajmują się już nowymi, innymi rzeczami i rozwinęły się u nas kompetencyjnie, a nie wydarzyłoby się to, gdyby nie program, który wdrożyliśmy. Więc zawsze to jest postrzegane pozytywnie.
Tak, szczególnie tu się cieszymy właśnie z tych osób, które wracają, no bo udowadniają, że ten wysiłek i wkład właśnie w budowanie zespołów to jest to, co na pewno nas wyróżnia. I słuchajcie, tak na podsumowanie chcielibyśmy Wam powiedzieć, dlaczego warto, tak, i dlaczego my w ogóle zachęcamy wszystkie firmy do wdrożenia takich projektów u siebie. No przede wszystkim jesteśmy dumni, tak? Jesteśmy dumni, tak jak powiedział Radek, tworzymy lepiej funkcjonujący świat i rzeczywiście to robimy, więc jest to nie tylko teoretyczne, ale też mamy okazję się jako firma uczać i tego doświadczać. Wspieramy społeczności osób atypowych. No i to, co rekomendujemy, to sukces małymi krokami, tak? I to jest ciągła praca i ciągła nauka, korzystanie z zasobów fundacji czy z zasobów osób, które są doświadczone, które mogą nas wesprzeć w temacie. W naszym przypadku zaowocowało sukcesem tego projektu.
No i tak jak już powiedzieliśmy, dla nas ten projekt nie jest kosztem, jest też sukcesem biznesowym. Osoby, które zatrudniliśmy, pracują na projektach, realizują pracę dla klientów, a dzięki temu też budujemy szeroko rozumianą świadomość w naszej firmie i wspieramy te osoby, co tu już, tak jak Marta powiedziała, jest dla nas wyrazem tego, że staramy się budować świat, który jest po prostu lepszy. Dziękujemy bardzo.
Dzięki serdeczne. Tutaj na koniec, słuchajcie, infografika z naszego wewnętrznego SharePointa zainspirowana przez nasze osoby atypowe. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Czekamy na przyłączenie się grafiki. Czekam, że zaraz będzie, a w międzyczasie pojawiło się pytanie na czacie. Jak firma wspiera neuroatypowych pracowników, którzy nie pracują w Neurodiverse Center of Excellence?
Jeżeli pracownik się do nas zgłosi z taką potrzebą, no to wspieramy go indywidualnie poprzez dołączenie do grup tematycznych, poprzez dzielenie się wiedzą, poprzez wykorzystanie tych zasobów, które mamy w Neurodiversity Center of Excellence, to jest doświadczonych liderów, doświadczonych menadżerów operacyjnych, doświadczonych konsulorów. Więc tak jak w przypadku tego procesu rekrutacyjnego, o którym Wam opowiadałam, to bardzo często to Neurodiversity Center of Excellence jest naszym Center of Excellence dla sytuacji, w których my mamy wątpliwości albo szukamy rozwiązań.